Pużaka - pętla.
Następny przystanek
Pużaka - Grabowa.
Następny przystanek Sosnkowskiego - Fieldorfa.
Następny przystanek
Sosnkowskiego - Politechnika.
Następny przystanek
Okulickiego - Stegu Arena.
Następny przystanek
Chabrów.
Następny przystanek
Chabrów - Szkoła.
Następny przystanek
Luboszycka - Tatrzańska.
Następny przystanek
Książąt Opolskich - rondo.
Następny przystanek
Sienkiewicza.
Następny przystanek
Plac Kopernika - Uniwersytet.
University.
Następny przystanek
pierwszego Maja - Dworzec Główny.
Main Railway Station.
Następny przystanek
pierwszego Maja - Katowicka.
Następny przystanek
pierwszego Maja - Plebiscytowa.
Następny przystanek
pierwszego Maja - Kasprowicza.
Następny przystanek
pierwszego Maja - Szkoła.
Następny przystanek
Rejtana.
Następny przystanek
Mieszka Pierwszego. Następny przystanek Jagiellonów - Ostroroga.
Następny przystanek
Kazimierza Wielkiego.
Następny przystanek
Jagiellonów - Pobożnego.
Następny przystanek
Jagiellonów - Aleja Przyjaźni.
Następny przystanek
Aleja Przyjaźni - pętla. Aleja Przyjaźni - pętla. Koniec trasy.